Donald Tusk, który dzisiaj odbiera nagrodę, może nie fizycznie, bo mu nie wypadało, bo jest Sejm, na którym go oczywiście nie ma, bo przecież on ma obrzydzenie do Sejmu, bo tam brzydko mówią na niego temat. Więc on odbiera dzisiaj nagrodę za, za walkę z autorytaryzmem w Polsce. I chcę się, proszę Państwa, odwołać do Państwa rozumów, do Państwa niewątpliwej inteligencji i wiedzy. I puszczę Państwu kawałek Donalda Tuska. Ja po przesłuchaniu tego powiem, po przesłuchaniu, co myślę na ten temat. A teraz Państwo pozwolą,
Siła zewnętrzna jest niezbędna, żeby gwarantować nasz ład konstytucyjny. Byłaby to tragedia. Ale musimy w sobie odnaleźć w związku z tym siłę, nie mając sprawnych narzędzi,
pozwólcie, że od początku. Przepraszam Was bardzo,
w sobie siłę i determinację
bo najważniejszy jest początek. Tylko ja mom-, mom-, momencik, muszę głośniej wziąć.
i,
Nie, jest dobrze.
i sprawnych. Nie, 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 nie chciałbym, żebyśmy my w Polsce znaleźli się kiedykolwiek w takiej sytuacji, że siła zewnętrzna jest niezbędna, żeby gwarantować nasz ład konstytucyjny. Byłaby to tragedia. Ale musimy w sobie odnaleźć w związku z tym siłę, nie mając sprawnych narzędzi, w sobie siłę i determinację. W końcu w przypadku władzy wykonawczej za to nam płacą, żeby podejmować ryzyka i podejmować decyzje, które będą czasami także przez państwa kwestionowane. Znaczy ja tak czy inaczej dalej takie decyzje będę podejmował z pełną świadomością ryzyka, że nie wszystkie będą odpowiadały kryteriom pełnej praworządności z punktu widzenia na przykład no, purystów w dobrym tego słowa znaczeniu.
Mhm, tak. Dobra. I powiem Państwu, co ja na ten temat myślę. Otóż Tusk, jako błyskotliwy człowiek, powiedział wprost, że jak jego plany nie będą wychodziły, to możemy liczyć na obcą interwencję. Bo źle by było, jakby nam się nie udało, jakby ktoś wkroczył. Jakieś obce siły by do Polski wkroczyły. Proszę Państwa, to był Rubikon. Ta wypowiedź to jest Rubikon. Tusk nie odda władzy. Tusk nie odda władzy. Tą władzę trzeba będzie mu wyrwać z gardła. I powiem tak, to było straszenie nas. On nas straszył. Albo się ułożymy z nim, albo obce siły wejdą.
Bo ład konstytucyjny on będzie łamał i on to powiedział wprost. A jak się komu nie podoba, to wejdą obce siły. Oczywiście my się obcych sił nie bardzo boimy. Oczywiście wolałbym, żeby te obce siły do Polski nie wchodziły, panie Donaldzie Tusku, i to, bo to by była tragedia. Przede wszystkim dla pana. Natomiast prawda jest taka, że dziś żyjemy w czasach, które mogą doprowadzić do rozruchu w Polsce. Autorem tego wszystkiego jest Donald Tusk. Koniec, kropka. Proszę Państwa, Donald Tusk nie jest jedynie zagrożeniem ze strony naszej niezawisłości, naszej niepodległości. Donald Tusk również stara się deprecjonować gospodarkę polską, skręcać ją, ukręcać jej łeb, proszę Państwa, głodzić ją. Wszystko to, co oni mówią, to są tylko pozory. Mamy przykład Świnoujścia, mamy przykład, proszę Państwa, Odry, mamy przykład C P K. I dzisiejszy gość, proszę Państwa, to jest człowiek, który nazywa się Andrzej Nasiadek, który organizuje, proszę Państwa, protest niejako przeciwko likwidacji pomysłu C P K. Nie wiem, czy pan Andrzej się zgodzi, bo za chwilę go Państwo poznacie ze mną, ale korzystając z faktu, że jeszcze mogę mówić i nikt mi nie przerywa, to ja powiem tylko, czym jest C P K. C P K, proszę Państwa, jest pokazywane w mediach prawie zawsze jako port przesiadkowy, port lotniczy przesiadkowy. Pokazywane są tylko i wyłącznie samoloty, pokazywane są hale odlotów, przylotów i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, to jest tylko jeden z aspektów tego zagadnienia. Ten jeden i to w dodatku ten mniejszy. Większy, o którym nie mówią, jest gospodarczym elementem, proszę Państwa, który po dziesięciu latach od rozpoczęcia inwestycji przynosi dochody. Polskie cargo to jest most pomiędzy U S A a Europą. To jest połączenie Europy i Chin. To jest połączenie Indii i Europy. Z pominięciem Niemiec, które dronują kieszenie wszystkim tym, którzy dzisiaj latają do Europy. I to była wielka nadzieja dla Polski. Dlatego też, proszę Państwa, po takim przedstawieniu sprawy przedstawiam Państwu Andrzeja Nasiadka. Witamy Cię, Andrzeju.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja może tylko skoryguję, że <clears throat> no nie jestem tutaj organizatorem, jestem członkiem stowarzyszenia Tak dla C P K i od gdzieś dwóch miesięcy także przystąpiłem do stowarzyszenia i zajmuję się projektem.
Mhm.
Dla mnie projekt jest Jestem wolontariuszem. Zbieram podpisy, zbieram podpisy także na ulicach. Pomagam jak mogę, ponieważ dla mnie ten projekt, może genialny to nie jest właściwe słowo, bo on jest po prostu normalny. Chciałbym żyć po prostu w poprawnym, normalnym kraju, gdzie mamy drogi z kanalizacją, gdzie mamy koleje, gdzie mamy lotniska. Takie po prostu normalne. I to lotnisko jest po prostu takie normalne. Bo w chwili obecnej uważam, że mamy sytuację dość nienormalną, bo mamy na przykład Okęcie, lotnisko w centrum miasta. Mamy hałas. Mieszkałem kiedyś na granicy Piaseczna i Warszawy. No to można było czytać numery samolotów. No to na obecnej sytuacji to lotnisko powinno być poza granicami mia- mia- miasta Warszawy i grunty powinny być uwolnione i lepiej skomunikowane z kolejami, bo centralny port komunikacyjny to jest zwłaszcza, to jest po prostu spójny system skomunikowania całego kraju. To nie są tylko lotniska. To jest lotnisko, gdzie koszt tego, tego samego lotniska to jest około dwadzieścia procent, a osiemdziesiąt procent to już są koleje. I tak wygląda sytuacja i tak należy patrzeć, na co pan zwrócił uwagę, za co dziękuję.
Panie Andrzeju, Stowarzyszenie Tak dla C P K akcję tworzy, pewną akcję organizuje, w której nie ukrywam, że część z czwartkowych naszych rodaków już brała udział. Wiem, że dzisiaj Jarek Sachajko się pochwalił, że wysłał wam już dwa tysiące podpisów od siebie, ale zbieracie podpisy. Dokładnie pod czym?
Zbieramy podpisy pod obywatelskim projektem ustawy, abyście wy, posłowie, zajęli się nim. A ten projekt ustawy zobligowuje, znaczy <clears throat> ta nasza akcja zobligowuje parlament do zajęcia się tematem Centralnego Portu Komunikacyjnego, aby on był realizowany mniej więcej tak, jak został zaprojektowany. To znaczy, żeby nie był ograniczany do linii kolejowej w postaci Y, a żeby była realizowana linia, linie kolejowe w postaci szprych, żeby nie była tylko skomunikowana Warszawa z Wrocławiem i Poznaniem, pomijając miasta takie jak Kalisz czy Sieradz, tylko żeby były także skomunikowane te miasta, czyli przykładowo taki Kalisz, Włocławek, Płock, <clears throat> Grudziądz, I żeby w tamtych, i żeby w tamtych miejscowościach także zatrzymywały się te pociągi. W, w tej sytuacji sytuacja jest, ja uważam, dosyć no, absurdalna, ponieważ premier zapowiedział, że, i to jest sukces oczywiście troszkę, także prawdopodobnie stowarzyszenia, że będzie realizowany Centralny Port Komunikacyjny i będzie linia kolejowa z Wrocławia i z Poznania do Warszawy przez Łódź. Ale zostało powiedziane, nie jedźmy z prędkością dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Po co jechać dwieście pięćdziesiąt, kiedy możemy jechać trzysta dwadzieścia? No oczywiście brzmi to teoretycznie bardzo pozytywnie. Ja się zgadzam, że należy zaprojektować powiedzmy ciągi, linie pod tą prędkość, ale jedźmy właśnie dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Bo jeżeli pojedziemy trzysta dwadzieścia, to po pierwsze będziemy musieli kupić składy kolejowe, tabor będziemy musieli kupić za granicą, a nie w polskim bydgoskim, w bydgoskiej Pesie czy w Newagu, bo oni nie produkują takich pociągów. Czyli od razu mamy drenaż miliardów złotych za granicę.
Tak, tak, tak.
I nie tylko pieniędzy, ale także drenaż zdolności wytwórczych, <clears throat> kompetencji, które się tworzą, inżynierów i tak dalej, i tak dalej. Mamy niemożność skomunikowania tych mniejszych miast. Czyli proszę sobie wyobrazić, dam przykład Kalisza. W Kaliszu pociąg się ma nie zatrzymywać, no bo jak on się ma rozpędzić do trzystu dwudziestu, no to on nie może się zatrzymać po, po, po kilku kilometrach, tylko on musi pędzić od punktu A do punktu B. E, więc taki Kalisz pozostanie taką białą plamą na terenie Wielkopolski, bo ludzie zaczną uciekać do, do Poznania i tam będą szukali pracy. Inwestycje nie będą przychodzić do Kalisza. <clears throat> Przepraszam. Inwestycje nie będą przychodzić do, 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 do Kalisza, ponieważ no, pociąg się tam nie zatrzymuje. A jaki mamy plus? No plus mamy taki, że dostaniemy się z Poznania do Warszawy no może piętnaście minut szybciej. To jest jedyny plus. I pytam się, czy to jest plus. Ale minus też jest taki, że jeżeli kupimy tabor kolejowy znacznie drożej, no to bilet będzie droższy. A jeżeli rozpędzimy pociąg nie do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a do trzystu dwudziestu, no to wiemy wszyscy jako kierowcy, ile kosztuje jazda samochodem z prędkością stu kilometrów na godzinę, a ile kosztuje z prędkością stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. To już nie spalimy tych siedmiu litrów ropy, tylko
No muszę, muszę powiedzieć, panie Andrzeju, że to jest jak zwykle u Tuska rzuca coś lepszego, może nie róbmy tego czołgu, zróbmy taki, taki czołg dziewiątej generacji, nie piątej, poczekajmy jeszcze dwadzieścia lat, ale zróbmy lepszy, nie? To te bajki tuskowe to tak naprawdę chyba jesteśmy już odporni na to. W oczywisty sposób obawiam się, że wyrok na C P K został pod, pod, wydany. No, co by tu nie powiedzieć, Niemcy mówiąc o tym, że uruchamiają w tej chwili swoje centralny punkt przeładunkowy cargo, uruchamiają go nie dlatego, że im jest potrzebny, tylko dlatego, wiedzą, że, dlatego, że wiedzą, że u nas tego nie będzie. I oni wtedy inwestują pieniądze, dlatego że oni mają zwiększony popyt, mało tego mogą liczyć na popyt polski, skoro Polacy nie będą mieli swojego. Tak więc myślę, że tu już decyzje zapadły, natomiast nie jest, nie stoi na przeszkodzie, żeby pokazać po prostu Polsce i światu, jakimi obłudnikami są peowcy i, i myślę, że ta ustawa, jeżeli ona wejdzie, no ja ze swojej strony muszę powiedzieć, że zrobię wszystko, żeby ona na wokandę weszła naszą, żeby ona do laski marszałkowskiej weszła. Natomiast czy ona zdobędzie dla siebie większość, no zobaczymy. No. Lewica pewnie razem z nami będzie głosowała za tym, a jak się zachowa P S L i Hołownia, czyli Zieloni i Żółci, zobaczymy. Ja mam nadzieję, że C P K wcześniej czy później powstanie, tylko że zawsze w biznesie jest tak, że pewien duży projekt ma zawsze miejsc, swoje miejsce w swoim czasie. Jeżeli my z tego czasu wyskoczymy tym projektem i inni zaczną inwestować w ten sposób, bo projekt im się spodobał, no to ten projekt o tyle będzie bez sensu, że samo to, że jest w Polsce, nie zmieni faktu, że takie C P K będą naokoło i rywalizacja będzie dość poważna. I na wolnym rynku strefy Schengen mogą wtedy być kłopoty finansowe. Ale to zobaczymy. Panie Andrzeju, proszę powiedzieć, jak możemy panu pomóc?
Pomóc każdy z nas może. Można wejść na... Trzeba po prostu podpisać się pod, pod projektem, pod nasze, pod listą poparcia projektu Tak dla C P K. Można
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.